I witajcie, moi kochani widzowie, w trzecim już odcinku z serii Zagrajmy w ArcaniA Gothic 4. Z tej strony Gizer i kontynuujemy naszą tułaczkę po świecie Gothica. Tak, ostatnio skończyliśmy w tej otóż jaskini, na jej progu. I <clears throat> przepraszam, mała chrypka. I lecimy dalej kosić kretoszczurki. Ups. Tak, z ciekawości to chciałem się zapytać, być może wiecie, jak w programie GoldWave usunąć dźwięk myszki, ponieważ no, jak widzicie, bardzo ją słychać, tak, a nie mam tak za bardzo takiej drugiej, tak samo dobrej myszki, żeby ją zamienić. Tak więc jeśli macie jakiś pomysł, jak wiecie, jak to zrobić, to bardzo prosiłbym o jakieś tam komentarze albo coś.
Płonący olej galwak. Niech mi ręka uschnie, jeśli to nie był knut.
Dobra, wracamy do Gothica. A do tego, co powiedział przed chwilą nasz protagonista, tak, to był knut. To on podpalił ten olej. Ajaj. Kurczę, już nie mogę doczekać, kiedy wyjdziemy z tej wyspy. Na Arganii to jest dopiero fajnie, tam można sobie handlować i w ogóle chodzić sobie po lesie, zbierać jakieś tam marihuankę albo coś. Wiecie, no. A tutaj taka wyspa to malutka, nic nie można prawie zrobić, nigdzie nie można wyjść. No. Okej, tu już nic nie ma. Nic, okej. Dobra, ostatni kretoszczur w tej jaskini i będziemy z niej już wychodzić. Okej. I tutaj mamy przedmiot questowy, czyli... Gdzie ty wskoczyłeś? Lazi. Okej. Sztylet melgana. Bierzemy. A tutaj mamy skrzyneczkę, w której jest złoto, kozioł almy, mieczyk i tarcza. Mieczyk jest do niczego, gorszy od naszej pałki, a tarcza zawsze się przyda. Ups, ups. Okej, lecimy dalej. I ostatnio zauważyłem, że te moje zagrania tak trochę nudne są, takie nieciekawe. No, postaram się jakoś to zmienić, jakoś tam uatrakcyjnić to zagrajmy jakimś tam humorem, jakimś tam dowcipem albo coś takiego. No, po prostu, żeby nie było tak nudne jak do tej pory. Mam nadzieję, że mi się to uda.
No tak, bo zacząłem wcześniej mówić o Arganii. Może dokończę ten wątek. Otóż ArcaniA jest to wyspa położona trochę, no dość sporą odległość od wyspy Feshyr, czyli tej, na której się aktualnie znajdujemy. I dlaczego ja chciałbym tam już teraz popłynąć? No ponieważ tutaj questy są mniej więcej takie, że chodź do mnie, idź zabij kilka stworków, zakoś im kilo smalcu, w drodze powrotnej zabij dwa razy więcej stworków, zabierz im słoik majonezu i wróć do mnie. Coś w takim stylu. Była roślinka. Okej. No i sami widzicie, że te zadania na tej wyspie są takie trochę nudne. Znaczy nie trochę, tylko bardzo nudne. Szczególnie jak się przychodzi je trzeci raz. Ale co tam, coś czego się nie robi dla widzów. Tam już nam knut się świeci. Znaczy nie świeci, tylko ma jakąś dziwną kreskę nad głową. Wykrzyknik. Bezi śmierdzi, dlatego listki opadają w mgnieniu oka. Widzicie? Bezi jest trujący. Okej. Ja sobie tutaj jabłek trochę pojem. O, już mam full życia. I gadamy z Knutem.
Już wróciłeś? Zabiłeś kretoszczury?
Tak, zabiję kretoszczury.
Pozbyłem się kretoszczurów. Twoje pola znów są bezpieczne. Może by tak trochę wdzięczności.
Tak, tak, dziękuję.
Nie ma za co. Co to mam? Czyżby grobar ciebie także? Grobar.
Czyżby Gromar ciebie także posłał do grobu Melgana?
<laughs> O Jezu, ale mi się język plącze.
Skąd ten pomysł?
Ktoś zapalił olej galwak w krypcie, żeby wypłoszyć kretoszczury na zewnątrz. Czy ty przypadkiem nie używasz tego oleju, żeby przeganiać dzikie zwierzęta ze swych pól?
A jeśli tak, to co?
Odczep się od Ivy, albo pożałujesz.
Wiesz co? Jakbym mógł,
Co tam, pastuszku?
to już bym cię zabił. Tak bym cię sieknął tą pałą od tyłu. Co coś mamy? Nie chcę. Okej. No to sobie teraz pozbieram trochę jabłek. Ponieważ jabłek na tym poziomie trudności nigdy nie za wiele. Tam chyba już nie ma jabłek. Tak, tu już nie ma jabłek. Tutaj mamy piękną, nierealistyczną wodę. Taka trochę dziwna. I w ogóle to wszystko jest dziwne. Tutaj mamy jakieś krzeczki. Tutaj drzewko, jabłonka. Tu kolejne jabłka. No to już wszystkie. Nie, jeszcze tutaj. Okej. Wychodzimy z sadu.
Ojej, no idź. A ciekawe, czy już mam tą runę. Aha, jeszcze nie mam tej runy. A, ta runa służyłaby do przemieszczania się szybciej, czyli takiego sprintu.
Czego chcesz?
O, to są widły. Ja chcę widły. Szkoda, że nie można wziąć. Dobra, coś tu mamy? Nic nie ma. Okej, to idziemy. Gromar, Gromar, gdzie ty jesteś? Tutaj. No, staram się jakoś nie patrzeć na tą mapę, ponieważ to jest takie według mnie oszustwo trochę, jak się tak patrzę na mapę i ten.
Przyniosłeś sztylet?
I mam pokazane, gdzie mam iść. No jest takie trochę nie bardzo.
Oto sztylet Melgana.
Ale zawsze ta mapa się przyda, ponieważ
Słuchaj. Pierwsza próba była najprostsza.
później jest taki dungeon,
Jaka jest druga?
Musisz dowieść, że potrafisz obronić Ajkę.
w którym trzeba będzie no, trochę polawirować.
Mam z tobą walczyć?
Nie. Jakiś przemytnik najwyraźniej zamieszkał koło górskiego jeziora. Przepędź go z naszej wyspy i przynieś mi jego broń jako dowód.
Brama do jeziora jest zamknięta. Jeśli mam się zająć tym przemytnikiem, potrzebny mi klucz.
Proszę, oto i on. Ruszaj.
I mamy drugi poziom! Hurra! W końcu się udało. No i teraz przyszedł czas na to, aby powiedzieć wam, zaprezentować wam, jaką drogę obieram w świecie Gothica 4. Skrzyneczka. Otóż ja w Gothicu 4, nieważne ile razy ją będę przechodził, zawsze będę szedł w bitewnego maga. Według was pewnie to jest taka trochę dupiata hybryda, ale mi jak najbardziej pasuje, ponieważ użyję sobie czaru dominacji, czyli błyskawicę, co paraliżuje przeciwnika. Podchodzę do niego i siekam go mieczem i on już no, nie robi nic wielkiego. I właśnie dlatego właśnie taką... <laughs> O Jezu, masło maślane. Dlatego taką drogę wybrałem i na początku załadujemy sobie w dyscyplinę i w ducha walki. A w precyzję i ukrywanie się ja w ogóle nie ładuję. Jakoś nie lubię strzelać z łuku w tej części. Okej. Ups. Okej, teraz lecimy na górę. <laughs> No nie, no ale mi się język plącze dzisiaj. Okej. Tutaj mam kolejną skrzyneczkę. Tak w ogóle to dostaliśmy widły, które są lepsze od naszej pałki, ale ja wolę właśnie tę pałkę, ponieważ na tym etapie gry broń jednoręczna jest według mnie najlepszą bronią, jaką można mieć. Aha, tam mamy iść.
Hanka? Ty żyjesz? Nie, to Ivy.
Podsłuchiwałam was, ale niczego nie usłyszałam. Czego teraz chce mój ojciec?
Dał mi ten klucz, który zwykle podkradasz z jego stolika.
Po co?
A i się udało. Dobra, otóż naszym przemytnikiem jest nikt inny jak Diego. Tak, ten sam Diego, który podniósł nas z jeziorka w pierwszej części, ten sam Diego, który zgubił sakwę w drugiej, ten sam Diego, który siedział w Bradze w trójce i ten sam Diego, którego teraz mamy wygonić z wyspy. Tak, to on.
Mam przegonić Diega z wyspy.
To nie będzie łatwe.
Pogadam z Diegiem. Może ma jakiś pomysł.
Oj, ma pomysł, ma pomysł. Sorry, że tak co jakiś czas możecie słychać jakieś stukanie, ale podczas dialogów to ja się bawię tutaj takim kabelkiem. Jack to jack. Taki kabelek sobie tutaj znalazłem i się nim bawię, <laughs> jak są dialogi. Tutaj mam iść? Tak, tutaj. Okej. No to idziemy do Diega. A tak w ogóle to ja zrobię teraz cięcie i zobaczę, ile się już nagrywa. I jakby co, to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o tym, żeby komentować, subskrybować i oceniać. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa.